Witam wszystkich, szczęść Boże. Dzisiaj chciałem troszeczkę więcej opowiedzieć o duchu bluźnierstwa, czyli jest to zły duch, który atakuje bluźnierstwami i dokładniej to, to, to są to wyzwiska, które słyszymy, czyli słyszymy w głowie te wyzwiska. One mogą się pojawiać podczas modlitwy różańcowej, bądź kiedy rano wstajemy, bądź w sumie no, o każdej porze dnia, ale najczęściej one pojawiają się podczas modlitwy różańcowej. Są to wyzwiska na świętych, są to wyzwiska na Ciebie, wyzwiska na Matkę Bożą, wyzwiska na, też na inne osoby, czyli, czyli ogólnie jest to bluźnierstwo. Bluźnierstwo, które się słyszy, czyli tak działa duch bluźnierstwa. No i on ma na celu dokładnie wpędzić nas w stan takiego wiru, w stan szybkości, w stan paniki, czyli chodzi dokładnie o to, żebyśmy zaczęli panikować, czyli słysząc to pierwszy raz, czyli takie coś może się pojawić po nawróceniu, kiedy my się nawróciliśmy, już jakiś czas minął, modlimy się na różańcu, nagle zaczynamy słyszeć jakieś pojedyncze wulgary. Czyli to jest duch bluźnierstwa, żeby o tym wiedzieć. I teraz on, jak już powiedziałem, ma na celu wpędzić nas w panikę, czyli, czyli zasiać takie, taki po prostu zamęt zrobić w głowie, wystraszyć, przestraszyć. I kiedy jesteśmy na przykład w kościele i, i to się pojawi i, i my przykładowo adorujemy Pana Jezusa, jesteśmy na adoracji, kiedy takie coś się pojawi, bo takie coś też się pojawia podczas adoracji. Czy ja tu mówię też o swoim doświadczeniu, bądź podczas modlitwy różańcowej w kościele też się mogą takie bluźnierstwa pojawić. Wtedy człowiek wybiega z tego kościoła, bo najczęściej myśli, że to są jego myśli. Czyli, czyli jakby właśnie o to chodzi temu duchowi bluźnierstwa, żeby zrobić ten zamęt, zrobić panikę, żeby ten człowiek wpadł w panikę i żeby siebie zaczął oskarżać dokładnie o te myśli. Czyli o to chodzi. Później zazwyczaj szuka tej pomocy u księży, mówi o tym, że, że, że on bluźni, bądź, bądź że, że, że słyszy takie coś, czyli jakby nie ma tutaj rozeznania, czyli chodzi o to, że to nie jest on, czyli że to, jeżeli jesteś na przykład w kościele, to nie jest twoje, żebyś wiedział o tym, że, że to jest po prostu duch bluźnierstwa, czyli chcesz się normalnie modlić, on ci zaczyna przeszkadzać, czyli zaczyna cię dokładnie dręczyć właśnie w ten sposób. Ja tutaj chciałbym podać jeden ze sposobów na to, Jak z nim walczyć, czyli jak, jak go do, dokładnie pokonywać codziennie. Bo tutaj chcę też powiedzieć, że może nie być tak, że się go pokona od razu, ale należy z nim walczyć. I teraz w jaki sposób? Czyli, czyli pierwszy, najlepszy sposób to jest rano, zaraz jak się wstaje, żeby odmówić różaniec bądź chociażby jedną dziesiątkę. Czyli ja to zauważyłem bardzo wyraźnie, ponieważ nie tylko bluźnierstwa, ale też pojawiają się myśli dokładnie, czyli kiedy się nie pomodli człowiek z samego rana, tylko idzie, przechodzi do swoich obowiązków, na przykład do pracy, bądź idzie coś załatwiać, czyli jest bez modlitwy. Dokładnie wtedy diabeł działa dokładnie w myślach, czyli na przykład przypomina jakieś sytuacje z poprzedniego dnia, to są bardzo złe sytuacje, czyli to są jakieś takie sytuacje, którą, które mogą wprowadzić w przygnębienie człowieka na przykład, mogą wprowadzić go w jakąś złość do jakiejś osoby, czyli przypomina różne takie sytuacje, na przykład kiedy się pokłóciłeś z jakąś koleżanką, bądź i wraca, wtedy te myśli wracają, te obrazy często też wracają tej, tej kłótni i już wtedy jakby nie rozeznając tego, że to nie jest twoje, tylko że to jest podsunięte od niego, jakby w to wchodzisz, czyli możesz w to wejść jeszcze raz i już jesteś wtedy, jakby zabiera ci to humor, zabiera ci to wolność, dokładnie tą wolność myślową w głowie, czyli dokładnie o to chodzi tutaj. I, i dlatego zauważyłem, że najlepszy jest różaniec, czyli odmówienie dokładnie rano całego, całej części jednej, jednej części różańca powoduje to, że, że w głowie ma się dokładnie taki spokój, czyli, czyli te myśli po prostu są twoje jakby i, i, i nie ma takiego zamętu. Czyli tu o to mi chodzi z różańcem. Natomiast kiedy się pojawia ten duch bluźnierstwa, czyli zaczynamy słyszeć te bluźnierstwa, on chce nas wpędzić w panikę, czyli chce nas dokładnie wpędzić w taki wir. I tutaj ja miałem kilka takich przypadków, kiedy on się pojawił, zaczął bluźnić, dokładnie ja to zacząłem słyszeć.
I y, przyszła, to mógłbym powiedzieć, że łaska Boża, bo ja wtedy mm, przykładowo robiłem herbatę, czy robiłem kawę, czy robiłem śniadanie, czyli jakby y, on zasiał tą panikę, ponieważ ja słyszałem te bluźnierstwa i zacząłem y, szybko robić to śniadanie, czyli, czyli po prostu byłem w tej y, panice. I teraz na czym polegało to rozeznanie, które przyszło, czyli na tym, żeby dokładnie zwolnić, czyli, czyli jeżeli on chce cię wpędzić w panikę, to ty powinieneś się jemu przeciwstawić. I teraz w sposób właśnie taki, żeby zwolnić dokładnie, czyli zwolnić o pięćdziesiąt procent dokładnie swoje ruchy, czyli to na przykładzie kawy wygląda tak, że słyszysz te bluźnierstwa, to nie robisz szybko tej kawy, nie mieszasz, tylko bierzesz delikatnie czajnik, nalewasz wody do tej kawy, odstawiasz delikatnie, słodzisz powoli, mieszasz. Też bardzo powolutku, delikatnie wyciągasz tą łyżeczkę i kładziesz ją dokładnie delikatnie. I powoli wypijasz kawę. I już po tym, co powiedziałem teraz, on znika. Już dokładnie nie słyszysz po prostu tych bluźnierstw. I, i, i teraz może to być na jakiś czas, bądź mogą one odejść y, y, całkowicie. Tego y, nie wiem, ale wiem jedno, że to pomaga. I tak samo w wielu innych y, czynnościach, kiedy przykładowo, to jest też z mojego doświadczenia, kiedy ja wyjmuję naczynia ze zmywarki i robię to dość szybko i wtedy, kiedy się pojawiają te bluźnierstwa, to jakby ja jeszcze szybciej chcę powyciągać te naczynia, żeby jakby mieć ten spokój, czyli, czyli dokładnie on mnie wpędza w tą panikę. I tutaj należy też zwolnić, czyli zacząć bardzo wolno wyjmować te naczynia i, i, i poczekać do tej chwili dokładnie, aż on po prostu odejdzie. I tak z każdą jedną czynnością, kiedy on się pojawi. Czyli, czyli dokładnie, no, no tu można by powiedzieć, że ktoś robi jakieś pranie, bądź prasuje i chce to szybko zrobić i, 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 i bądź chce te pranie wrzucić szybko do pralki, proszek wlać i tak dalej, i tak dalej. I wtedy, kiedy on się pojawi, trzeba zwolnić, czyli trzeba dokładnie zwolnić o pięćdziesiąt procent i powolutku nalać tego proszku do pralki, powoli Wrzucić to pranie, zamknąć po prostu ten bęben i wtedy on po prostu odchodzi. Czyli dokładnie na tym polega przeciwstawianie się duchowi bluźnierstwa, czyli tak jak jest w Piśmie Świętym napis-, napisane, przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was. Także tym się dzisiaj doświadczeniem krótko dzielę. Myślę, że komuś pomogę. Dziękuję, z Panem Bogiem.